Rzeczywiście jest to budynek owiany bardzo złą sławą i historią, znany niestety, myślę, w całej Polsce z tych niedobrych rzeczy, które się tu działy, więc chcemy, aby ten budynek zniknął. Już na dniach będziemy ogłaszać przetarg na opracowanie koncepcji, na zagospodarowanie tego terenu.
Myśleli Państwo jakiś inny plan dla tego budynku, bo pamiętam, że to wyburzenie w pewnym momencie nie było tak do końca pewne i to pozbycie się tego budynku.
No, w tej chwili raczej jesteśmy zgodni co do tego, że ten budynek powinien, nie powinien istnieć, tak, że chcielibyśmy tą przestrzeń zagospodarować od nowa i stworzyć od nowa.
To wróćmy właśnie do tego, co tu może powstać, co konkretnie, jakie są właśnie plany miasta, jakie są terminy.
Chcielibyśmy, żeby powstał tu teren, żeby powstały tutaj budynki i w ogóle, żeby był zagospodarowany cały ten teren, tak, żeby to była fajna, nowoczesna przestrzeń. Na pewno dzisiaj wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę i myślę, że tutaj się każdy ze mną zgodzi, że takie budynki jak Młoda cztery nie mają racji bytu, czyli trzeba mieszkalnictwo komunalne rozpraszać, trzeba mieszkańców, najemców aktywizować, integrować. W związku z tym no, chcielibyśmy, żeby było to kilka budynków z przestrzenią wspólną, z lokalami użytkowymi, tak żeby to miejsce zaczęło żyć i pisać swoją historię.